Cześć wszystkim, moi drodzy, za nami pierwsza runda LEC, w której ostatnim meczem było Rogue versus Misfits. I właśnie dzisiaj z tej okazji porozmawiamy ze zwycięzcą tego meczu, Kacprem Inspiredem Słomą.
Witam.
Cześć Kacper, powiedz mi, jak to wyglądało z twojej perspektywy? Jak wyglądał z perspektywy dżunglera, z perspektywy Inspireda mecz z Misfits? Od samego początku do końca.
No, oczekiwałem, że wygramy. Dość łatwo. No, ale pierwszą grę nie zaczęła się zbyt dobrze, po czym było trochę ciężko skombakować, a następne trzy po prostu zagraliśmy tak, jak planowaliśmy, no i udało nam się każdą wygrać.
A jak to wyglądało w tych draftach? Bo w pierwszej gierce było widać, że wiesz, ty wleciałeś na jakąś Talię, próbowałeś gdzieś tam grać agresywnie, gdzie na początku to nie wyszło chyba na bocie, jak dobrze pamiętam. A druga gra już Sejuani i tak bardziej skupienie wokół carry.
Czy ja wiem, po prostu talia tam dobrze pasowała i mieliśmy plan na tę grę, który po prostu wyszedł, no i gra po prostu była ciężka do wygrania. I nie było coś takiego, że wiesz, że pierwsza gra draftujemy agresywnie, a druga już było na zasadzie.
Spoko. Ale to w takim razie po tej pierwszej grze nic się nie zmieniało? Mieliście cały czas taki sam plan wobec tych gierek?
Tak. Po prostu tam w pierwszej grze zostawiliśmy Kalistę chyba open i później po prostu postanowiliśmy, że Kalista będzie inaczej.
Okej.
Będziemy ją banować.
A to jak wyglądało w takim razie przygotowanie do tego meczu? Jakby spodziewaliście się jakichś picków Misfits, banowaliście im coś specjalnie? Czy to był po prostu mecz jak mecz i nie było niczego specjalnego w przygotowaniu?
Raczej mecz jak mecz. Na ten team wydaje mi się, że ciężko jest taki target bany. Jedyne co to banowaliśmy chyba LeBlanc, co grę i Gangplanka chyba dla Dandana.
A specyficznie bardziej, jak w tej dżungli było przeciwko Razorkowi? Bo no Razork był hypowany w tym splicie dość mocno, no nie? Wydaje mi się, że głównie to jemu się przypisywało tytuł Rookie of the Split. On był hypowany, gdzieś jego highlighty z Ekko latały po internecie. Jak ci się dżunglowało przeciwko Hiszpanowi?
No, Razork jest bardzo overrated, bardzo łatwo się grało na Razorka w tej serii.
Czekaj, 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 czemu jest overrated? To są dość takie mocne słowa.
Bo znaczy jest mocno, no według mnie są po prostu sprawne. Bardzo dużo ludzi stawiało go bardzo wysoko, ale granie na każdego innego dżunglera jest jakby bardziej wymagające, powiedzieć, z top tieru. Tak na Razorka po prostu nie czuć presji, jak się gra na
Ale kto jest w top tierze w takim razie?
Jankos, Selfmade, Xerxe, no i Shadow.
Okej, i Razork jest tuż tak jakby poza tym top tierem, czy trochę dalej od tego top tieru?
Tak. Tuż albo dalej, ciężko mi określić. No na pewno nie jest na tym samym poziomie. A ludzie właśnie hypowali go tak, jakby był naprawdę bardzo dobry.
Okej, no to jakby to. Ale ty też jesteś w tym top tierze, tak? Według ciebie.
Tak.
<laughs>
No jasna sprawa.
Ale to jest w ogóle bardzo ciekawe, bo ty raz mi mówiłeś, chyba to było. Ty, naprawdę nie pamiętam już kiedy, ale raz rozmawialiśmy prywatnie i mówiłeś mi, że według ciebie top 3 dżunglerów w LEC-u to Jankos, Selfmade i ty. Że takie jest top 3, top 1, top 2, top 3.
Mhm. Tak.
Jakby to się zmieniło teraz, bo widać w All Pro Teamie, że Xerxe jest top 3 według gdzieś tam ekspertów.
Nie. Wydaje mi się, że po prostu mieliśmy kilka gorszych best of one i dlatego tak to wygląda, ale ja dalej uważam, że jestem jednym z najlepszej trójki, że trójka Polaków z najlepszych dżunglerów w LEC teraz.
Czyli co? W przyszłym tygodniu będziesz miał w sumie szansę to udowodnić, bo gierka na Xerxe będzie właśnie na OG. Spodziewasz się czegoś trudnego, czy to raczej będzie podobnie jak z Misfits?
Znaczy, to jest znacznie lepsza drużyna. AD carry jest znacznie lepszy, ich top laner jest znacznie lepszy, jungler jest znacznie lepszy. No ale zobaczymy. No. Jak dobrze zagramy, wydaje mi się, że możemy wygrać. Jak oni dobrze zagrają, to możemy przegrać. Zobaczymy.
<laughs> No to jest w ogóle zabawne, bo cały czas widziałem na swoim streamie, odpowiadałeś na to pytanie, że no tutaj dwie drużyny mogą wygrać.
Tak. No, to taka gra ciężko, czy mam powiedzieć, czy wygramy, czy nie. No. Zrobimy, co możemy.
A spodziewasz się właśnie, że na OG się jakoś będziecie specjalnie przygotowywać, czy po prostu tam wszyscy są silni i nie ma przeciwko komu jakby coś banować bardzo albo planować?
To na pewno jakieś plany będą. Zobaczycie w grze, no. Ja teraz zdradzą tego.
<laughs> A jak się nastawiasz do tego, że w przyszłym tygodniu, jak już zagracie na OG, no nie, bo gra na OG będzie w piątek i jeśli ją wygracie, to już w niedzielę zagracie przeciwko G2. No jakby nigdy tak nie było, żeby grać dwa mecze. Jakby ty też dużo nie rozgrywałeś tych playoffów w LEC-u, ale jednak nie było nigdy tak, żeby grać dwa mecze playoffowe w jeden weekend. Jak się do tego nastawiasz? To będzie jakiś duży problem, że trzeba zagrać ewentualnie dwa mecze?
No nie wiem, nigdy nie grałem, więc nie czułem jeszcze, czy jest to problem, czy nie. Jak będę grał na G2, jak wygramy na Origen, to będę wiedział, czy jest to problem zagrać 2 BO5 3 dni.
Znaczy wiem, że nie wiesz, ale możesz się tego spodziewać jakby, no nie?
Ale wydaje mi się, że powinno nie być problemu. Przecież masz cały dzień przerwy, więc wątpię, że jakikolwiek problem. Jakby to było jednego dnia zagrać 2 BO5, to wiadomo, że jest problem, ale z dniem przerwy wydaje mi się, że bezproblemowo jest.
A zdziwiło cię to w ogóle, że będziecie musieli zagrać jakby na G2, czy myślałeś, że Mad Lions może coś takiego zrobić?
A, no bardzo mnie to zdziwiło, bo wydaje mi się, że jakby G2 na pewno jest lepszą drużyną niż Mad Lions i mimo to, że trollowali sporo, sporo tych gierek, to i tak prawie wygrali serię, więc no, nie spodziewałem się, że przegrały aż trzy mapy na Mad Lions.
A myślisz, że jeszcze mogą się wydarzyć jakieś dziwne rzeczy, skoro te playoffy są cały czas online?
Dziwne rzeczy. Zależy, co masz na myśli, mówię dziwne rzeczy.
No dziwne rzeczy to taki właśnie dziwny wynik taki był w tym meczu Mad Lions vs G2 i czy według ciebie dalej w kolejnym tygodniu też będziemy świadkami takich, wiesz, mocnych, ostrych zagrań, takiego, no wiesz, tak jak wszyscy ludzie się śmieją, że cały czas te mecze wyglądają, jakby były ze scrimów.
No powiem tak, wydaje mi się, że jeśli my wygramy obie gry, to wtedy to będzie dziwne, bo ludzie raczej tego się nie spodziewają, więc jedyne, co mogę powiedzieć, to staramy się wygrać i zobaczymy. Wątpię, że jakieś dziwne wyniki będą działy, tak jak teraz mówisz, że jedyny upset, jaki mógł być, to właśnie Mad Lions wygrywający na G2. Się tego nie spodziewałem nawet ja.
A tak bardziej już uderzając w temat właśnie tych meczów online, to był, ja rozmawiałem o tym z Vanderem i on mi mówił, że no na was to nie wpłynęło, na młodzików z Rogue to nie wpłynęło, czy na ciebie, czy na Fina, czy na Larsena, ale że on musiał jakoś zresetować swój mental i że to było dla niego dziwne, bo się przyzwyczaił już do gry na scenie. Jak to wyglądało z twojej perspektywy? Była dla ciebie jakaś różnica, czy nic?
No trochę łatwiej się gra, ponieważ wiesz, no siedzisz tu u siebie w jakby, tak jak grasz scrimy, jesteś przyzwyczajony do tego. No i po prostu trochę łatwiej się gra niż w scenie, ale nie jest to duża różnica. Też nie słychać ludzi, jakby siedzisz u siebie w pokoju, w tym nie tak jak na scenie, słyszysz swoich teammateów tak samo jak na scrimach, ponieważ na oficjalach masz jakby inny dźwięk troszkę, więc tak jakby wszystko inne na scenie. To się po prostu jesteś przyzwyczajony i grasz tak, jakbyś grał scrimy.
Ale to z perspektywy gracza wolałbyś, żeby tak zostało?
A, well, wydaje mi się, że tak jest na pewno wygodniej, ale czy jest to bardziej ciekawe do oglądania?
Nie no, ja mówię z perspektywy gracza w tym momencie.
No, jeśli musiałbym wybierać i nic by to nie zmieniło w żadnym innym jakby kontekście dla nikogo, to wydaje mi się, że lepiej by było grać online.
No, spoko. <laughs> Rozumiem tą opinię.
Aczkolwiek nie mam żadnego problemu z graniem offline.
A jak już graliście to online w ogóle, bo wiesz, dla was jako Rogue to przeniesienie rozgrywek do online wydawało się no takim niefortunnym ruchem, bo przeniesieniu do online'u no mieliście 4 porażki z rzędu i wczoraj, bo my rozmawiamy w poniedziałek, bo pewnie ten wywiad wstawię trochę później, to wczoraj jak przegraliście pierwszą grę przeciwko Misfits, to wydawało się, że wiesz, że dalej nie potraficie się odnaleźć w tym online, 5 porażek z rzędu było i tak, nie wiem, fani się chyba obawiali.
A no, pierwszy tydzień, co przegraliśmy, to było G2 Fnatic i obie gry były w miarę wyrównane. No i później następny tydzień, po tym jak przegraliśmy grę na SK pierwszego dnia, to po prostu mi się wydaje, że ludzie nie wiem, jakoś nie spodziewali się, że możemy przegrać i następnego dnia po prostu zagrali gorzej. Ja tam się wcale tym nie przejmowałem, bo i tak wiedziałem, że mamy playoffy, więc tak naprawdę zależy tylko to, jak zagramy w playoffach. Więc byłem dalej jakby pewny siebie. Wiedziałem, że jeśli zagramy ok, to wygramy na Misfits dość łatwo.
A co w tych playoffach w ogóle jest jakby, wiesz, nie mówię o drużynie, ale mówię już o tobie, takim personalnym celem, bo no wiesz, ty dopiero w zeszłym roku dołączyłeś do LEC, ale już gdzieś tam w swoim pierwszym pełnym splicie byłeś top 4. Teraz wydaje się, że ta misja też jest do zrobienia, bo wystarczy tylko pokonać w sumie Origen. Już G2 pewnie będzie trudniej, ale no zobaczymy. Ale top 4 cię będzie satysfakcjonowało, żeby powtórzyć to, czy jednak no, chciałbyś, jakby nie chciałbyś, ale czy potrzebujesz większego sukcesu?
Jak przegramy na Origen, to będę bardzo zawiedziony tym splitem. Jak wygramy na Origen i będziemy mieli dobry BO5 na G2, to jestem w stanie jakby to zrozumieć, że tak nie będę aż tak zawiedziony tym splitem.
Aż tak zawiedziony, ale ty wiesz, właśnie ja pytam bardziej, co trzeba, co musisz zrobić, żeby być tak choć troszkę zadowolonym.
Więc tak. Choć troszkę zadowolony. To musiałbym dojść do finałów. Wtedy byłem zadowolony.
<laughs> O kurczę, czyli nie ma niczego pośrednio.
No ciężko.
Ale finał, czyli top 2, tak?
Tak, tak.
Ej, to jednak coś tam pośrodku jest, bo to nie jest wygranie wszystkiego. A kto wygra te playoffy? A jak już wspominasz o finale, to kto według ciebie powinien wygrać te playoffy?
Well. No. Jeśli G2 wygra na nas, to G2.
<laughs>
<laughs>
Czyli rozumiem, że była wymóweczka, że przegrałeś na wygranych.
Tak, tak.
No najprościej, najprościej.
Tak.
Podoba mi się ten tok <laughs> rozumowania, powiem ci. A jakbyście wygrali na G2, to ten, kto was potem pokona? Albo wy, tak?
Tak, dokładnie.
Czyli dość prosto.
A powiedz mi, Kacper, jakby patrząc bardziej na to, na przyszłość twoją, w tym roku, bo nie wiem, czy sobie zakładasz w ogóle takie długoplanowe cele, ale w tym roku minimalnym celem są Worldsy, tak?
Tak.
No, to jest prosta odpowiedź, widzę.
<laughs>
A jak już będą te Worldsy, to tam też będzie potrzebny jakiś wynik, czy po prostu Worldsy w tym momencie będą wystarczające dla jakby rozwoju kariery?
Nie myślałem o tym totalnie jeszcze. Na razie skupiam się na tym splicie i jak zacznie się następny, to zaczniemy myśleć o Worldsach. I tak naprawdę nie zależy, zależy tylko od tego, jak będziemy grali, więc myślenie o Worldsach nie jest dobrym myśleniem, po prostu musimy myśleć, co musimy poprawić w swojej grze. Wtedy wydaje mi się, że możemy wygrać na każdym.
Bardzo mi się podoba to myślenie. Powiem ci, że nie mam więcej pytań już do ciebie, bo naprawdę tak ładnie mi wszystko wyjaśniłeś, tak prostolinijnie. <laughs> Tak, nie, tutaj ktoś jest overrated, ten powinien wygrać split, zobaczymy, jak będzie w przyszłości. Mi się wszystko podobało. Jak chciałbyś coś komuś przekazać, to teraz masz okazję.
Czasami streamuję na Twitchu Inspired slash, I mean, Twitch TV slash Inspired 4. Pozdrawiam.
Wkleję wam tego linka w opisie filmu. Jak chcecie, to możecie pójść na Twitcha i zostawić Inspiredowi followa, a tutaj zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz i napiszcie, z kim chcielibyście następny wywiad. Dzięki za oglądanie, tobie dzięki za wywiad, Kacper. Do zobaczenia w przyszłości.
Dzięki.